Na raport zaprasza Tomasz Handkus.
Zapraszam na najnowsze wiadomości z województwa śląskiego, ale i nie tylko. A w dzisiejszym wydaniu zobaczą Państwo m.in. groźny pożar Domu Pomocy Społecznej w Cieszynie. Tragiczny wypadek motocyklisty w Żorach. Miał węglowy wróci do sprzedaży. Jedna osoba zginęła w pożarze, który wybuchł w Domu Pomocy Społecznej w Cieszynie. Spłonął tam jeden z pokoi, w którym znaleziono zwłoki 47-letniego mężczyzny. Na miejscu pracowało 11 zastępów straży pożarnej.
To właśnie w tym domu opieki społecznej przy placu Londzina w Cieszynie doszło do pożaru, w wyniku którego śmierć poniosła jedna osoba.
Tak, zdarzenie miało miejsce około godziny 5. Wówczas to włączył się system przeciwpożarowy, który zaalarmował pracowników DPS-u o zagrożeniu. Oni też w pierwszej kolejności przystąpili do czynności związanych z ratowaniem ludzkiego życia, zdrowia pensjonariuszy, którzy tam przebywali. Podjęli się ewakuacji części pensjonariuszy, jak również uczestniczący w tym wydarzeniu ksiądz i pracownik DPS-u podjęli się próby ratowania osób, które przebywały w pomieszczeniu objętym ogniem. Zdołali uratować jedną osobę, niestety druga osoba zmarła na miejscu zdarzenia.
Na miejscu pracowało 11 zastępów straży pożarnej.
Działania zastępów polegały na wprowadzeniu roty gaśniczej po przeprowadzeniu rozpoznania 360 stopni celem lokalizacji i ugaszenia pożaru. Równocześnie przystąpiono do ewakuacji osób bezpośrednio zagrożonych, przebywających na dwóch oddziałach, w stosunku do których mogły przedostać się gazowe produkty rozkładu termicznego. Jeżeli chodzi o ewakuację, ewakuowano łącznie 78 osób z 124, które przebywały w obiekcie w momencie zaistnienia zdarzenia. Wszystkie osoby zostały przebadane przez zespół ratownictwa medycznego, 4 osoby wymagały hospitalizacji.
Sprawę pożaru na miejscu badała prokuratura wraz z policją, której dochodzenie ma odpowiedzieć na pytanie, co było przyczyną powstania pożaru w pomieszczeniu, w którym śmierć poniósł 47-letni mężczyzna.
Do śmiertelnego wypadku drogowego doszło dzisiaj na skrzyżowaniu ulicy Wodzisławskiej i Armii Krajowej w Żorach. Ze wstępnych ustaleń wynika, iż motocyklista stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w jadący z naprzeciwka samochód. Mimo przeprowadzonej reanimacji motocyklista zmarł na miejscu.
Przed godziną 5:30 dyżurny żorskiej policji otrzymał zgłoszenie o wypadku z udziałem motocyklisty, do którego doszło w rejonie skrzyżowania ulicy Wodzisławskiej i Armii Krajowej.
Kierujący motocyklem marki Ducati, 57-letni mieszkaniec Żor, rozpoczął manewr wyprzedzania, natomiast stracił pod koniec tego manewru panowanie nad pojazdem i uderzył w samochód osobowy marki Kia kierowanego przez 46-latka z Żor. No i skończyło się to niestety pomimo reanimacji dla niego śmiertelnie.
Wyprzedzanie to manewr, do którego należy się bardzo dobrze przygotować.
Sam manewr wyprzedzania jest manewrem zobowiązującym kierującego, obojętnie czy motorem, czy pojazdem, do zachowania szczególnej ostrożności. Mówi nam to o tym, że musimy zarówno sprawdzić, czy ktoś nas nie wyprzedza, czy mamy wystarczające miejsce do wykonania tego manewru. Kierujący motocyklem wyprzedził trzy pojazdy z rzędu, co może niekoniecznie przeświadcza, że wyprzedzanie trzech pojazdów z rzędu jest niewłaściwe, co najwidoczniej w tym wypadku było niebezpieczne i nie wystarczyła ta droga na bezpieczne pokonanie tego dystansu i wykonanie tego manewru.
Już za kilka dni Polska Grupa Górnicza planuje wprowadzić do sprzedaży miał węglowy. Został on wycofany 2 lata temu, jednak jak podkreśla spółka, ma to być jedna z odpowiedzi na brak dostępności węgla. Wymiana pieców miała wiązać się z przejściem na ekologiczne źródła ogrzewania. Jak się jednak okazuje, w związku z brakiem dostępności węgla na rynku rozważane są coraz to nowsze możliwości, mające zapewnić ciepło w gospodarstwach domowych. Jedną z nich ma być wprowadzenie do sprzedaży miału węglowego przez Polską Grupę Górniczą. Rozwiązanie to jednak nie jest przyjmowane z entuzjazmem.
Piece powymieniali, nie? Znaczy się, dotacje tam trochę co dostali niby nie ludzie i teraz co? I teraz miałem ma palić? Znaczy się w tym nie będzie mógł palić, miałem chyba zdaje się, nie?
Ja potrzebuję ekogroszek, a miał już był wycofany, prawda? No i teraz tyle się mówi o tej ekologii i wracamy z powrotem do tego.
Polska Grupa Górnicza podkreśla, że produkt będzie skierowany do posiadaczy kotłów od pierwszej do trzeciej generacji, które technicznie są w stanie ten węgiel zużyć i go spalić.
Zgodnie z rozporządzeniem możemy takie paliwo oczywiście sprzedawać, natomiast jeżeli chodzi o samo zainteresowanie klientów, to będziemy wiedzieć po pierwszych sesjach zakupowych, ile osób zdecyduje się na dokonanie takich zakupów. Natomiast pamiętajmy, że miał będzie tylko uzupełnieniem dotychczasowej sprzedaży prowadzonej przez sklep. To do sprzedaży kierujemy najlepszy jakościowo miał z kopalń Polskiej Grupy Górniczej, specjalnie wyselekcjonowany dla naszych klientów.
Cena ma się kształtować w okolicach 1300 zł. Ta zostanie jednak podana w późniejszym terminie.
Wojewoda Śląski zdecydował o wstrzymaniu nagrody zwanej Katowickim Diamentem Edukacyjnym, przyznawanej szczególnie wyróżniającym się młodym katowiczanom. Decyzja ta spotkała się ze stanowczym sprzeciwem Urzędu Miasta.
Katowicki Diament Edukacyjny to system nagród dla uczniów szkół przejawiających wybitne zdolności. Na ten moment przyznanie nagród jest jednak niemożliwe z powodu decyzji wojewody śląskiego.
Wojewoda śląski uchylił naszą uchwałę, z czym całkowicie się nie zgadzamy. Nasi uczniowie zostali pozbawieni nagród za miniony rok szkolny, dlatego w tej chwili przygotowujemy tutaj dokumenty, aby jak najszybciej sprawę złożyć do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Liczymy na to, że nasi uczniowie będą mogli jak najszybciej otrzymać nagrody za miniony rok szkolny. I podobnie jak w przypadku chociażby uchwały dotyczącej programu Mieszkania za remont, sąd przychyli się do naszego stanowiska.
W Katowicach istnieje wiele innych inicjatyw, które mają za zadanie wspierać wybitnych uczniów.
W Katowicach realizujemy szereg programów, które mają za zadanie przede wszystkim wspierać katowickich uczniów. Zarówno jest to bogaty program edukacyjny, w którym wdrożyliśmy autorskie przedmioty, autorski program nauczania pływania jak ryba w wodzie. Staramy się także nagradzać najzdolniejszych uczniów nie tylko za średnią.
Sąd Administracyjny w Gliwicach zdecyduje teraz o dalszych losach sprawy.
W przypadku Katowickiego Diamentu Edukacyjnego po uchyleniu nadzorczym my będziemy się odwoływać od tej decyzji, skierujemy ją do rozpatrzenia przez Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach.
W Katowicach odbyła się konferencja zorganizowana przez senatora Marka Plurę, mająca na celu zwrócenie uwagi na projekt ustawy o rencie socjalnej.
Na katowickim rynku odbyła się konferencja, podczas której poruszono kwestię obywatelskiego projektu ustawy o rencie socjalnej zakładającego podniesienie jej wysokości.
Ten projekt jest istotny nie tylko dla grupy 290 tysięcy osób, które w tej chwili korzystają z renty socjalnej, ale także dla ich rodzin, bo niepełnosprawność zawsze dotyczy całej rodziny.
Projekt ustawy zakłada podniesienie renty socjalnej do wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę, czyli 3010 zł brutto.
Praktycznie dziennie zbieramy podpisy w całym województwie. Akcja, jak pan senator wspomniał, trwa w całej Polsce. 1217 zł z kilkoma groszami. To kwota, która nie gwarantuje praktycznie niczego.
Obywatelski projekt ustawy zostanie złożony w Sejmie, gdy jego inicjatorzy zbiorą co najmniej 100 tysięcy podpisów.
Każdy, kto tak jak ja, tak jak my, uważa, że to dobry i słuszny projekt, może znaleźć w internecie tabelkę tak zwaną, czyli rubryki, gdzie składa swoje imię, nazwisko, PESEL i podpis po to, żeby łącznie uzbierać 100 tysięcy głosów, dzięki którym ta ustawa trafi do Sejmu.
Zbieranie podpisów trwa do 30 września bieżącego roku.
Nauka poprzez zabawę to założenie Edukatorium Juliusz, które już 10 września zostanie otwarte w Rybniku. Odwiedzając to miejsce będzie można dowiedzieć się m.in. jak wygląda sala operacyjna oraz zobaczyć poszczególne gabinety lekarskie.
Miejsce, w którym powstało Edukatorium Juliusz, od zawsze było związane z medycyną.
10 września otworzymy Edukatorium Juliusz. To bardzo symboliczna data, bo uroczyste otwarcie nastąpi w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, które w tym roku obchodzimy pod hasłem Połączeni Dziedzictwem. Jak najbardziej jesteśmy i czujemy się połączeni z spuścizną doktora Juliusa Rogera, tym co robił, tym co zrobił dla miasta i dla społeczności. Wskrzeszamy na nowo to miejsce w nieco odmienionej formie, ale bardzo nowoczesnej i mamy świadomość tego, że ciąży na nas bardzo poważny obowiązek i poważne zadanie, żeby tak jak Juliusz Roger niósł pomoc ludziom potrzebującym, tak my mamy tę misję, aby edukować.
Edukatorium Juliusz to miejsce, w którym można spędzić dzień, edukując się i bawiąc jednocześnie.
Przestrzeń muzeum jest podzielona podobnie na kształt oddziałów szpitalnych. Przypomina wnętrze nowoczesnego szpitala. Każdy z oddziałów to inna dziedzina medycyny. Pozwala na zapoznanie się i przeżycie pewnych eksperymentów, przeprowadzenie pewnych eksperymentów, pewnych działań medycznych na kształt tego, co wykonują lekarze.
Miejsce to jest tak kolorowe i tak przyjazne dzieciom, że wydaje się, że jest stworzone wprost dla nich. Nic bardziej mylnego.
Proces uczenia się przebiega cały czas. Ja akurat miałem okazję zadysponować czy zawezwać karetkę. Myślę, że też profesjonalnie pokazano, jak należy to zrobić, by ta komunikacja była na dobrym poziomie i by przecież osobie, która jest ratowana, jak najszybciej pomóc, ale też można podpatrzeć, jak funkcjonuje ciało człowieka, jaka była historia medycyny, w jaki sposób też w Rybniku funkcjonowała ta medycyna, nasze szpitalnictwo. Także dla każdego coś miłego. To jest miejsce, taki pochłaniacz czasu, ale w tym pozytywnym słowa znaczeniu można wiele dobrych rzeczy, ważnych rzeczy się dowiedzieć, no i przede wszystkim wyjść z tego pomieszczenia, czy z tych pomieszczeń mądrzejszym, a przecież o to w życiu chodzi.
Koszt inwestycji to ponad 15 milionów złotych, a efekt będzie można zobaczyć już 10 września.
Ulica Tylna Mariacka od dłuższego czasu jest terenem budowy, gdzie trwają przygotowania do montażu piętrowego parkingu. Inwestycja ta zakłada budowę dwóch zespołów maszyn, które pomieszczą 240 samochodów. Planowany termin oddania go do użytku to koniec tego roku, a wartość inwestycji to 21 milionów złotych.
Katowice to miasto, w którym stale brakuje miejsc parkingowych. Jednak już wkrótce ma się to zmienić, ponieważ magistrat jest w trakcie budowania nowoczesnego parkingu, na którym znajdzie się ponad 200 miejsc parkingowych.
Mamy do czynienia z bardzo nowoczesną technologią, w zasadzie rzadko kiedy w Polsce wykorzystywaną, a z drugiej strony na ulicy Tylnej Mariackiej dotychczas mieliśmy tak naprawdę kilkadziesiąt miejsc parkingowych. Zyskujemy 240 miejsc parkingowych, w sumie będzie dostępnych dzięki tej inwestycji i będą to miejsca dostępne oczywiście dla mieszkańców Katowic. Nie wykluczamy także takie rozwiązania, że na przykład właściciele hoteli znajdujących się przy ulicy Mariackiej również będą chcieli wykupić kilka miejsc parkingowych do tego, aby ich goście mieli zagwarantowane miejsce parkingowe w tym miejscu, bo przy samej ulicy Mariackiej w zasadzie nie ma możliwości zaparkowania swojego samochodu, w związku z czym uważamy, że to jest ciekawa, ciekawa inwestycja, która rzeczywiście wpłynie na to, że troszkę łatwiej będzie znaleźć miejsce parkingowe w centrum miasta.
Prace budowlane na ulicy Tylnej Mariackiej idą pełną parą. Obecnie wykonywane są główne elementy konstrukcyjne maszyn, co wiąże się z utrudnieniami w ruchu drogowym.
Od 30 sierpnia nie można już parkować na ulicy Tylnej Mariackiej. W zasadzie tylko osoby dojeżdżające do swoich domów, ale też służby porządkowe mogą tym fragmentem ulicy przejeżdżać. No i w tym miejscu czekamy na transport, wielkogabarytowy transport tych specjalistycznych maszyn, w których będą parkowane samochody. W sumie dzięki temu powstanie 240 miejsc parkingowych. Będzie to troszeczkę przypominało te procedury wjeżdżania na myjnie, z których korzystamy, te myjnie automatyczne. Specjalne czujniki będą zamontowane, światło będzie nam dawało sygnał, czy rzeczywiście na tej platformie umiejscowiliśmy swój pojazd w dobrym miejscu. I następnie maszyna przetransportuje ten pojazd z platformą w te takie specjalne skrytki, można by powiedzieć, a następnie w momencie, kiedy uiścimy tę opłatę, to samochód na tej platformie wróci w miejsce, z którego będziemy mogli swobodnie wyjechać.
Koszt całej inwestycji to 21 milionów złotych. Zautomatyzowany piętrowy parking na ulicy Tylnej Mariackiej w Katowicach będzie pierwszą tego rodzaju realizacją ze środków publicznych w naszym kraju.
A na zakończenie serwisu zapraszam Państwa tradycyjnie na wiadomości z kraju i ze świata. Na drodze krajowej nr 2 w miejscowości Piotrowina na odcinku Mińsk Mazowiecki-Siedlce doszło do bardzo groźnego wypadku autokaru, który wpadł do rowu. Jak informuje Mazowiecka Straż Pożarna, 33 osoby trafiły do szpitala. Na ten moment są ustalane dokładne okoliczności zdarzenia. Policjanci z miejscowości Stare Białe na Mazowszu podjęli pościg za pojazdem, który nie zatrzymał się do kontroli. Jak się później okazało, za kierownicą siedział 15-latek, który wiózł swojego pijanego ojca. O konsekwencjach karnych zadecyduje sędzia Wydziału Rodzinnego i Nieletnich.
W Burkina Faso doszło do wybuchu bomby pod jedną z ciężarówek, która wchodziła w skład konwoju z zaopatrzeniem zmierzającego do stolicy kraju Wagadugu. W jego skutek zginęło 35 osób. I w tym miejscu kończymy dzisiejsze wydanie raportu. A już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia i rozmowa z Markiem Bąkiem, wójtem gminy Jejkowice. Serdecznie zapraszam do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.